Witam Was bardzo serdecznie. W tym poradniku pokażę Wam, jak w programie Microsoft Word obrócić kartkę poziomo. A więc oczywiście musimy najpierw wejść w Microsoft Word, tam w Windowsie oczywiście osiem. Tak, taki ruch trzeba zrobić myszką. Nam się otwiera i dajemy wyszukaj. Wpisujemy tutaj Microsoft i mamy Office Word. Tutaj nam się oczywiście pojawia. I wchodzimy w układ strony. I tutaj, gdzie jest orientacja, dajemy poziom. I no, naprawdę, no, jest. No. Myślę, że Wam pomogłem, chociaż niektórym. Sam miałem z tym problemem, bo robiłem plan lekcji, bo, bo już początek roku szkolnego. No i ja Wam dziękuję. No, no to po, powodzenia. No. To, to.